Witam Was serdecznie w pierwszym dniu mini maratonu z Hoth. Dziś chciałbym przedstawić Wam moca pod tytułem Okopy Rebelii. Zanim jeszcze zaczniemy, serdecznie zapraszam Was na mojego Discorda, ale już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Moc przedstawia tytułowe okopy na planecie Hoth. Dodatkowo znalazło się tutaj rebelianckie działo. Konstrukcja zbudowana jest na białej płytce szesnaście na szesnaście studów. Całkiem ciekawie moim zdaniem wygląda powierzchnia okopów, na której znajdują się jasno-szare tile, grille oraz gdzieniegdzie można znaleźć niewielkie kupki śniegu. A na powierzchni ponad okopem ma miejsce pojedynek między szturmowcem śnieżnym a rebeliantem. I to tyle w dzisiejszym materiale. Dajcie znać, co sądzicie o budowli, a ja już zapraszam Was na przyszłe odcinki. Siema!